Siema, w kolejnym filmie. Trzeci dzień z rzędu nagrywam. No, wiadro z wodą mam, żeby szybę umyć. W 30. Roboty sporo. Od rana uszczelnialiśmy d47, trzeba za chwilę ją będzie spiąć z d55, żmijkę wstawić, plandekę jeszcze dokończyć, bo wczoraj nie dokończyłem. Dmuchawę tutaj pod silosem ustawić. Do kuzyna po worki, big bagi podjechać. Także no, zabieram się do roboty, bo kombajn ma być o 10. Także niewiele czasu mi zostało. Ciekawe, czy do tego czasu zboże wyschnie, bo jak na razie jest duża rosa. No i dobra, teraz będę coś widział, jak będę wstawiał tą żmijkę. O, jakie ładne bigbagi. Ale jest ciężka ta paczuszka. Dmuchawę już mam ustawioną, wpiąłem się tutaj do przechowalni. Się zastanawiam, czy dobre obroty będą, bo tutaj nie mam możliwości zmiany. Przedłużkę już sobie przyniosłem ewentualnie, żeby tam się podłączyć, gdzie jest śrutownik. Kurde, dobre. Pasuje. Nie będę musiał przedłużki ciągnąć. Tylko i tak tą przejściówkę muszę jak na razie wziąć, bo mi najpierw będzie potrzebna do żmijki, żeby żmijkę podłączyć. I bo pierwsze kosimy żyto. A, i big bagi też mam. To przy okazji, jak mam już włączoną kamerę, wam pokażę, jak te big bagi wyglądają. Tutaj są te big bagi. To jest chyba 17 big bagów. A, zresztą przed chwilą wam je pokazywałem. No ale już są w przechowalni. Już czekają na załadunek. Ładnie idzie. Mogę dalej podkręcać. Tutaj mi trochę do góry poszła. Źle pasem przymocowałem, bo już wymyśliłem fajny sposób, żeby ją tam wpychać. A, tylko błąd mocowania. Bo tak to chwila, moment i by była. A tak to trochę dłużej się pobawię. No, jeszcze teraz podkręcę, tam wjadę, to prawie będę ją miał w środku. Tak mi się udało z nią wjechać. Teraz potrzebuję drugiego pasa i tutaj od ucha do ucha i chwila, moment będzie 36 po. Mam, także jeszcze 25 minut na przywieszenie jej. Spoko, dam radę. Jeszcze jednego pasa potrzebuję, żeby ją trochę dociągnąć w tę stronę. Jest 44 po.
I będzie idealnie, myślę. 5 minut spóźniony. Kombajn już jest, czeka. Ja jeszcze przyczepy spinałem. I jedziemy młócić. Ale i tak obstawiam, że może być trochę wilgotne, bo jeszcze rosa jest. Zapowiada się strasznie ciężki dzień. No i wjeżdżamy w żyto. No i zaczęliśmy. Idę się do kombajnu wpakować zaraz. A żyto się dobrze muci, także nie ma co sprawdzać. Kurzyć się kurzy, ale około 15% wilgotności ma. Pierwszy pomiar 16 chyba z hakiem, drugi 15. No, pierwszy też tutaj koło drzew był przejazd. To mogło trochę wilgotniejsze być. Pierwsza przyczepa żyta. Chwilę czekamy, aż jeszcze podeschnie. 10:47, po 11 mucimy dalej. Taka kombinacja. Ale jak na razie, przynajmniej w tym roku d47 zostaje z olejem do 60. Może w zimie to się zmieni. Jak tu się będzie sypało? Aha, aha. Trochę chyba to przestawię, żeby dalej było. Kurde. Może tutaj ucieka ziarno. Jeszcze trochę do góry. Pokażę wam, jak to z przodu wygląda śmiesznie. Tak to wygląda. <laughs> Trzeba ten klin sprzątnąć, żeby go nie przejechać. O! Może będzie dobrze. Może da radę, tak? Chociaż następnym razem bym wolał trochę w tę stronę. No i pięknie. To żytko rozgarnąłem po całej podłodze gdzieś na pół metra. A, bo trochę bardziej wilgotne. A reszta już myślę będzie normalnie leciała na kubkę. Ciekawe, jaką teraz będzie miało wilgotność. Tutaj lisia nora. O, tutaj. Ło, żebyśmy się nie za ziemię zgarłeś. Ło. Nakopał. Tunele porobione. Pod polem. No, lekko koło tam wpadło. O, głęboka ta nora. No, miniemy bokiem. Minimalnie koło przesiadło, czyli w tą stronę też jest tunel. Kolejna przyczepa. Ta ma równe 14%. O 12 wyjeżdżałem z pola, jest 12:12 i mam pół przyczepy rozładowanej. Także myślę, że w 25 minutach się zamknę, a mniej więcej tyle zajmuje umócenie pełnego zbiornika. Śmiałem się, że szybciej muci w tym roku, bo nie zdążyłem obrócić. Już wysypał na tamtą przyczepę i pół zbiornika umucił. A on mówi, lepiej ci sypie w tym roku.
Zobaczymy, jak odwiozę na skup, ile będzie. Tutaj jest pełniutka przyczepa. No i tam już jest zbiornik na tamtej. Jeszcze kawałek wam powiem do wymłócenia tutaj ma tego pola. Z dwa zbiorniki to lekko. Wszyscy jeżdżą, nikt tej gałęzi nie złamie. Już 3 razy w nią przyłożyłem. Chyba 3. A, złamie ją? Ciekawe. Dobra, udało się. O, tam końcówka. Jeszcze mu została. W tej wnęce. I tutaj paseczek. No i ta przyczepa jest pełna. Ciekawe, ile na to wsypię. No ale nawet teraz na szybko licząc, że średnio na każdej tej były 3 tony. No to mamy 12 ton, na tej jest siódemka. Spokojnie siódemka jest. Nawet chyba więcej było. Nie, koło 7 chyba było. No to mamy 19. Nie pomyliłem się, to była trzecia chyba. Pierwszą rozgarnąłem, druga, trzecia. D55. Też pełniutka. I mi kombajnista dzwoni, że podjedź, bo się nie zmieści. Napęd, napęd. Z dwoma przyczepami. A, bez problemu. 60 mogłaby mieć problem. Ale nie zielony. Obydwie pełniutkie. Prawie się wyrabiam. Kombajn przed chwilą tutaj widziałem w tych drzwiach. D55 mam zrzuconą. D47 zlatuje w tym momencie. Także jeżeli będzie miał przestój, to niedługi. A z tego względu, że nie chciało mi się już odpinać, przepinać i pierwszą rzuciłem D55, a powinna być D47, już bym mu podstawił, by miał do dyspozycji. A tak to chcę najpierw zapełnić tą, żeby ją podstawić pod dmuchawę i żeby z niej już leciało. O. Pierwsza przyczepa pszenicy. Jednego nie przewidziałem, ale to za chwilę wam pokażę. Jak na razie z tym jednym zbiornikiem na przyczepie jadę na koniec pola, bo tam akurat muci. I no, ma pełny zbiornik. Także pszenica słabo. Tutaj 2 hektary bite są. No i jest dwa zbiorniki. Gdzieś po około 4 tony.
To strasznie biednie wysypała przenica. Także my się nastawiamy z big bagami, a to może nawet za dużo nie trzeba do nich będzie sypać. No nie, i tak trzeba będzie sypać, bo dmuchawa tego nie odbierze do silosu. Nie wdmuchnie. Zastanawiałem się, czy można przerzucić na jakiś inny kolor hydrauliki te przyciski na błotnikach. I teraz chwilę miałem, no to się udało, na zieloną parę przerzuciłem, także teraz nie będę musiał wchodzić do ciągnika, żeby podnieść przyczepę. A przyda się to raczej. Będziemy w biegu sypać. No jeszcze się oddalić muszę. Już wam mówię, czego nie przewidziałem. Że jak będzie dmuchawa chodziła, to nie będę miał tej przejścióweczki tutaj. <laughs> Także na szybko muszę rozkręcić tą mufę i 4 takie wsuwki zamontować. Nie róbcie tak w domu, pamiętajcie. To jest złe połączenie. Ale skuteczne i szybkie. Ale szczelne. Się napompował. Tak nam to idzie. Powoli do przodu. Ciężko ma. Fendt tutaj d55 targał z prędkością 20 na godzinę. A 60 na trzecim biegu. Z d47. Mała stoi pod silosem. Rozładowuje się do dmuchawy, a my rozładowujemy tą dużą. Ten ma najlepiej. Nic go nie interesuje. Oprócz latających much koło niego. Po przerwie obiadowej na małej jeszcze 1/4 przyczepy jest do zrzucenia. Ta jest pusta. Kombajn jest pełny. Podstawiam tą i dalej ładujemy big bagi. Jeden zbiornik to tam szybko. Półtorej big baga, no może dwa.
Tutaj drugie okrążenie i pełny zbiornik. Także ta pszeniczka lepiej sypie. A też wizualnie było widać, że ta jest ładniejsza. A tamta jakaś taka pozasychana była. Kurde, trzecia d47 się sypie do silosu, o ile się nie pomyliłem, jedną d55. Jedną? Czy dwie? Dwie d52, d55 władowaliśmy w bigbagi. I teraz jadę trzecią. I myślę, że się nie zmieści na nią i na tą małą d47. Także jeszcze będzie trzeba powalczyć chwilę. Bo na tej i na tamtej to jakieś 12 ton. Czyli 24 plus 4 to mamy 28. Jeszcze został ten kawałek i tutaj za rowem. Tu będzie pewnie hektar 30, 40, coś takiego bym obstawiał. Ale w 100% nie jestem pewny ile. Przejście między polem a łąką. Już taka bardziej wyschnięta ta pszeniczka. Ale tutaj dalej nawet nie jest źle. Tylko na tym łączeniu. Tyle zostało, nie zdążyliśmy. Mamę wysyłam, a ja rozładowuję tą dużą, żeby kombajn nie miał przestoju. O, właśnie kombajnista dzwonił, także idealnie w czas, no kurde. Chwilę będzie musiał poczekać, zanim dojedzie. No ale prawie pusta już jest. Tyle zostało na D55 i jadę, żeby kombajn nie miał przestoju. Myślę, że się zmieści już ta resztka. Dobrze, bo kombajnista nie czekał na mnie idealnie. Dojechałem. Tylko gorzej, bo może się nie zmieścić na tą przyczepę.
Chociaż może. Na styk. Dobrze, że podjechałem 60 i d47, żeby się zsypywała, także pracownik tam czuwa. Zboże leci do silosu, także no trochę z niej zleci. A na tyle, no to jak tej przyczepy braknie, no to w zbiorniku może wrócić. Bo jeszcze tutaj jest jeden pasek, tutaj jest drugi pasek i cały ten trójkąt. A propos tego trójkąta, pamiętacie, że tam przy rowie jest takie podmokłe miejsce? Trochę za późno o nim kombajniście powiedziałem i tylko jedno koło zrobiło plum. Mówię, jak się zakopię, to mnie zabije. Ale udało się wyjechać. No pół opony tam wpadło. Tak było czuć, jak się kombajn przechylił nagle. Mówię, moja wina, moja wina. Mogłem wcześniej. Ale na szczęście udało się. I co? Jest godzina która? 18:17? Nie, 23. I od godziny 10, no 11. No, ja od samego rana, bo jeszcze szykowałem. Także nie mam siły. No, komórka dużo kroków nie pokaże. O kurde, 14 tysięcy. To i tak dużo. Biorąc pod uwagę, że ja się tylko z ciągnika na ciągnik przesiadam. Dobra, bo ja się rozgadałem, a mam znaleźć jeszcze prasę, bo tam jest hektar pszenicy zostawiony, nie posiekany. Także ten. Trzeba by kogoś znaleźć, żeby to sprasował, bo na jutro jest deszcz i to od 10 do 20 litrów w prognozie, o ile to się nie zmieniło. Także jest źle, przydałoby się to dzisiaj jeszcze sprasować. Także dzwonię i szukam. Bizon! Posłuchajcie. Może trochę go będzie słychać. Kosę słychać. Jak trzepocze. O, teraz silnik. O, język. Co tam jest? Andoria? Andoria chyba, silnik. Walczy dzielnie. A tutaj Paweł, ostatni pasek rąbie. No i ten trójkąt jeszcze. Jeszcze z 3 przejazdy. I w zbiorniku jeszcze zostało tam z 500 kilo. Nie zmieściliśmy na tą przyczepę.
I będziemy chyba prosto z kombajnu sypać do Big Baga. Bo Paweł chce jechać swoje mucić żyto. A na jutro, tak jak wam mówiłem, deszcz zapowiadają. Także chcę jeszcze swoje skosić, a ma tego chyba z 5 hektarów. No jest za chwilę 19. O, trochę się nie zmieściło. Teraz d55 zlatuje. Przyznam się do błędu. Napęd miałem włączony na auto. No i auto nie jest załączony napęd, kiedy koła są podkręcone. Musi być zapięte na stałe. Jednak. Także ten. Mój błąd. Teraz już jestem mądrzejszy. A jedno, drugie, trzecie okienko pełne. Jeszcze tam czwarte i piąte. O.
No i chyba będzie.
18% wilgotności?
No, 18. Dobra jest.
17%. Ujdzie.
To się kończy, nie?
No. Ile było? 13? 13 chyba. Albo 14. Coś takiego. Wilgotność do 20%, także idealnie. A w sobotę taką mamy pogodę. Od rana pada, w miarce już jest 6,5 litra wody i cisza na drodze i polach.
Jeszcze podsumowania nie nagrałem. Dzisiaj mamy czwartek. No i wczoraj taka ładniejsza pogoda była i dzisiaj. Także wczoraj mucili, kto nie wymucił. No, od soboty. W niedzielę byle jaka. Poniedziałek tak na pół, wtorek pochmurny. No, tyle jest żyta. Z tego co liczyłem, no to dobra siódemka powinna z hektara być na piątej i szóstej klasie. Przenica jest tutaj częściowo w tych big bagach, częściowo w silosie. Tu mi się zarwała posadzka <laughs> przez ładowarkę. Za ciężka ładowarka albo za słaba posadzka. 11 big bagów, jak dobrze liczyłem. Tak, jest 11 big bagów. Takich dość dużych, bo one tutaj prawie 2 metry mają. Licho co są niższe ode mnie. I w każdym jest prawie pełniutko. Ile się tylko dało, to było wyniesypane. Także no, liczę, że w takim big bagu 1,5 tony to na spokojnie jest. Także 10 big bagów, 15 ton i calutki silos lejowy. No, prawie cały. Tyle brakuje do pełnego silosu, czyli tutaj widzicie, tu jest 5 cm do daszku, no a tam jedna płyta, czyli myślę, że jeden big bag by tu wszedł, może trochę więcej i silos byłby pełny. Czyli licząc silos plus te big bagi, to powinno być 40 ton. Licząc po przyczepach, o ile się nie pomyliłem, powinno być 48 ton. Tylko tego trochę nie widać. A nie będę wam ściemniał, że przenica sypała 8 ton, no to bez sensu. Zakładając, że było te 40 ton, podzielić na 6,7 hektara, no to wychodzi taka szósteczka z hektara. Bo kombajn pokazał 9,9, 9,7, że danego dnia wymuciliśmy, z czego żyta było 3 hektary, no to wychodzi, że 6,7 było tej pszeniczki. Chociaż może to wskazanie być lekko zawyżone, bo nie zawsze pełnym headerem mucił. Trzeba by to po prostu przemierzyć, ile to ma.
Czy to wskazanie kombajnu jest prawidłowe, zaniżone, zawyżone. No ale z tego, co kombajn pokazał i z tego, co tutaj jest wizualnie, no to pszeniczka plonowała najgorzej koło szóstki, żyto koło siódemki, a jęczmień też pewnie siódemkę wyszedł. Dobra. Także ten. Nie najgorzej, nie najlepiej. Jakby pszeniczka 8 plonowała, to tutaj myślę, że 20 big bagów by stało spokojnie. Tyle powinno być. Ale też jestem ciekawy, ile w takim big bagu jest. Jak będę sprzedawał, no to się dowiecie, ile było tej pszeniczki. Dobra, i w tym filmie myślę to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!